Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mamy wtorek, jest rano. Wstałam chwilę po czwartej i po spaniu. Ja nie wiem, co mi się stało, ale wyciskam pomarańcza. Ta woda mi się zasmakowała i zaczynamy w ogóle dzień drugi z tą przygotowaną wodą, z pomarańczą. I zobaczymy, ale wczoraj, ja nie wiem, przypadek czy jak, ja byłam tak podkręcona. I tak wyruszyliśmy z domu, to było przed godziną dziesiątą, wróciłyśmy z Liką przed godziną dwunastą, a, a o trzynastej znowuż musiałyśmy jechać po Nadię. Lika to miała na sobie spodnie z tej dzianiny takiej sweterkowej. I one jej od spodu troszkę tak przemokły, to potem była po sam tyłek, sam tyłek mokra. Ach, ale załatwiłam to, co miałam załatwić, wam już to wspominałam, to jest najważniejsze. Jestem zadowolona z tego. A dzisiaj to znowuż mam mm, o godzinie dziewiątej panów do internetu, bo jak się okazało, mamy szczelony router. Tak, ta pani mówi, wy macie taką pojemność, a czemu przez to jest taki pobór? Jakoś tak, ja już nie pamiętam, co ta pani tam powiedziała. A ona mówi, tutaj monterzy muszą przyjść i będzie nowy sprzęcik. A, ale to już, to już będzie trzeci, z tego co pamiętam, jak myśmy zakładali u nich internet, to tam ten pierwszy w ogóle szczelił bardzo szybko. Teraz to jest teraz ten drugi. No i teraz będzie trzeci. Mhm. Tak, pomarańcza wyciśnięta. Będziemy teraz ją przelewać do kubeczka. Zobaczymy, bo mam dość sporo i tam wyszło z takiej połówki. O, jak fajnie. I zalejemy teraz wodą. Dobra, tutaj mniej tej wody, bo ten kubek jest dość pojemny. I będziemy pić. Eddie już, też już jest w tym? U siebie? W punkcie jedzenia. A ta woda pięknie pachnie. Mmm, bardzo.
Ale to jest dobre. Serio polecam. Jak komuś nie wchodzi przygotowana woda, czy woda z cytryną jest kwaśna, z pomarańczą jest przyjemniejsza. Aha, no i wracając jeszcze. A ja będę skakała z tematu na temat, wybaczcie. Poszłyśmy z Niką na te zakupy. No i chodzimy po tym Aldi. Oczywiście ona ma swój kierunek, ja mam swój kierunek i nie kupiłam tak. Jarzynek do zupy. Nie kupiłam pomarańczy. Ale w lodówce, jak to mówiła, mówiła, dobra gospodyni wszystko ma. W lodówce miałam jarzynki i nawet dwie pomarańcze, to już chyba mówiłam, ale dobra. Także zupa ugotowana, ale jaka dobra wyszła. Miałam resztkę pasaty, ten e, przedziel pomidorowy z e, Aldi w tym e, kartoniku, plus jeszcze w słoiczku taki. I jej, jaka dobra zupa. Ja sobie zrobiłam z tą zacierką, zacierka, no trzepanym jajkiem. Uff, jak ktoś nie jadł, polecam. Mm? A tak dzisiaj mamy ten wtorek. Tam za oknem, z tego co ja widzę, jest przymrozek, bo się błyszczą dachy. Ja dobrze widzę ten przymrozek. I tak tych panów mam o godzinie dziewiątej. No i później będę sprzątała. Znaczy teraz i tak sobie w kuchni już poogarniałam, ale nie było tego dużo. Poszłam wczoraj bardzo szybko spać. Tak mi, tak mną już wymiatało. O godzinie osiemnastej to ja już tak ledwo na oczy widziałam. Umyłam się, poszłam spać. Nie, nie poszłam spać. Usiadłam sobie na łóżku i najlepsze było to, jak wyłączyłam światło i mi się włączyło spanie. I ja już byłam totalnie nietomna. Lika chciała spać, to nie umiała zasnąć. Coś była jakaś taka pobudzona. Z Luisem, jak chodziłam na spacerze, to idzie, stoi, idzie, stoi, wraca, leci, idzie. Tutaj w tym domu też miejsca nie umiał znaleźć. Ja się ruszyłam. On się ruszył za mną. Coś, ale chyba idzie, znaczy nie chyba idzie, ale tak pełnia już jest tuż, tuż, tylko ona jest wyczuwalna trzy dni przed i trzy dni po, więc to będzie z tą pełnią coś chyba potężnego, bo ja już widzę tutaj zachowanie psa. On taki bardzo wrażliwy jest na tę pełnię. <laughs> A tak, Brian ma dzisiaj wolne? To mi troszeczkę pomoże w tym domu. To był kot? A dzień dobry, dzień dobry, tak. Pojadłeś? No już dostałeś. Mm, tak.
Edwardku, już tak na mnie pięknie patrzy. <laughs> Tak? No, no nie dasz się tak. Ja bym cię tak chciała wytulać, wycałować. Ja, ja, ja wiem, że ty tak nie lubisz, ale dlaczego? Gdzie szafkę otwartą? Chciałbyś tam zobaczyć? Nie? No to nie. Nie lubi, kurde, to jest takie przykre, że te zwierzęta są takie dzikie niejedne. Ale on do nas trafił, ja już kiedyś wspominałam. Oh, z traumami. I też pani twierdziła, że on u nas nie zostanie, a został. Dobrze mu u nas tak. <laughs> Wybrał sobie szalony dom. Lodówka mi się włączyła. Także dzisiaj na obiad mam na, na dalszy ciąg zupy pomidorowej. Jak tą zupę pomidorową dzisiaj... Nie, ja dzisiaj jeszcze i tak muszę do słoiku Brianowi przelać, tak jak wspominałam wczoraj, bo on do pracy sobie jutro weźmie. Ale ja sobie też jeszcze troszeczkę odleję, żeby... Z tym jajkiem, no, no super smakuje, ja serio polecam. Jak ktoś nie jadł, ja to kiedyś sobie zrobiłam tak, o, mówię, kombinacja w kuchni i dobra. Aha, właśnie, to zostawiłam. Nie wiem, czy wspominałam już o tym. To jest cappuccino świąteczne ciasteczka z nutą cytryny. I teraz tak, jeżeli ktoś lubi smak cytryny, a tu naprawdę jest intensywny ten smak, to polecam. Moje kubki smakowe tego cappuccina nie przyjmują, nie jest to mm-mm, strzał w dziesiątkę u mnie, ale jeżeli ktoś tak lubi i lubi ten, tak jak już wspomniałam wcześniej, tą cytrynkę, to tak, to kupcie sobie, możecie, możecie, jak chcecie. O tak, go dostałeś, później z psem muszę wyjść o dziewiątej no, w panowie. Dzisiaj mamy czwartego listopada, także moi drodzy solenizanci, solenizantki, najserdeczniejsze życzenka, życzonka z tego miejsca wam składam. Dużo szczęścia, radości, pomyślności, serdeczności, życzliwości, uśmiechu na twarzy, aby każdy dzień był tym samym pięknym dniem. Nie narzekamy, cieszymy się z tego, co mamy, idziemy dalej do przodu. Pomimo, że wchodzimy w nowy rok z nową cyferką, to jest nic złego. Cyferka to nic nie znaczy. Najważniejsze, jakiego mamy ducha w sobie, młodego czy starego. <laughs> Także jeszcze raz spełnienia marzeń. A nam wszystkim ludziom, widzom moim kochanym, cudownym, wspaniałym, życzę również dużo uśmiechu na twarzy, radości. Mm, I cieszmy się, cieszmy się, podajmy ten uśmiech dalej, bo dużo smutnych ludzi chodzi, trzeba przyznać, bardzo dużo.
A jak słyszę w ogóle, co... Ach, jakie problemy już mają dzieci w szkołach, jak jeden na drugiego nadaje, jak się wyśmiewają z tego, co kogoś w szkole nie ma. Przykre. Ja tego słuchać nie mogę. Naprawdę słuchać nie mogę. Ja cały czas mówię mojej Nadii, trzymaj się od takich rzeczy z dala. Ja mówię, bo mnie takie coś denerwuje. Nie ma ciebie tam yy, i koniec. Bo to jest naprawdę nienormalne. Są, to, to się teraz zaczyna, a potem co się dzieje? Potem się bardzo dużo rzeczy dzieje. Aż musiałam sobie przetrzeć ze złości <laughs> młynek. Bo mi się opalcował. Bardzo wrażliwe są te młynki. No. Także tak to jest niestety, prawda, prawda. A nie, to teraz tak jakieś modne wszystko jest, takie dokuczanie, dowalanie. <laughs> Bo ja jestem lepsza, ja jestem team luźnych, fajnych. Nie. Jesteście teamem złych ludzi. I tak. Ja teraz idę usiąść. Tylko ja mam psa pod płotem, a w pokoju ze mną śpią obie panienki, bo one sobie stwierdziły, że ze mną będą spały. I tak się wyspałam cudownie. Najlepiej Nadia przyszła, położyła mi się tak pod nogi, że ona sobie myślała, że ja sobie te nogi tak zegnę. <laughs> Wcale ich nie zgięłam, wygięłam. Stwierdziłam, śpię prosto, bo mi się chce prosto spać. <laughs> Ale wstałam niepołamana. To jest dobrze. A ja już mam sweterek założony, bo jest zimno. Któryś mądry, proszę mi się tutaj przystać z moich dzieciaczków, zostawił okno otwarte w łazience. I ja mam zimno. Jeszcze moje ulubione gacie z piżamy mam. Uwielbiam, jak ja uwielbiam w piżamie, choć ja lubię tak na luźno chodzić ubrana. O! Tak, i teraz trzeba troszeczkę poćwiczyć. Tak więc, moi kochani, Pasieńka teraz idzie sobie usiąść do pokoju. Dalej pooglądam Ewkę, bo mam zaległy vlog, to znaczy już jestem w połowie. Pooglądam. Pozdrawiam nowych widzów. Nowego mamy Grzesia. I kogoś tam jeszcze mamy nowego? Asia, gdzie się podziała? Mm, czy Asia poszła? <laughs> Kasia, dzisiaj masz wolne, ale zaczynasz dużo wolnego. Fufu, a jutro świętujemy. <laughs> Jutro śpiewamy Kasi Happy Birthday. Tak, okej, dobra kochani. Ja teraz idę z tą wodą z pomarańczą.
Piję ją na spokojnie z tego względu, żeby ten, ta woda tak powolutku, powolutku dochodziła w każde miejsce. Ale widzicie, jak mi się cieplutko robi? Uuu, jak fajnie, przyjemnie. Skończę tą wodę pić. Oczywiście kawa. Ja sobie do kawy zawsze dodaję tego y, sody. <coughs> Mój brat mi kiedyś właśnie tutaj zostawił słoiczek z natronem, ale natron to też jest soda. Po niemiecku natron, soda. Jak to przy, tak zrozumiałam. No tak, no to jest soda. I on sobie też tak robi, także ja sobie też tak robię. Mój, mój braciszek to tak zdrowo, zdrowo, zdrowo żyje, bardzo zdrowo żyje. Mm, bardzo. Ja cię, mój braciszku, kocham tak bardzo, bardzo. No. Miałeś przyjechać i co? No, czekam dalej. Hmm? Ja wiem, przyjedziesz. Na pierożki i uszka. A zmieniając jeszcze temat, na chwilę świąteczny, ja się tak bardzo cieszę, że nas jest coraz więcej, że czujemy ten <laughs> klimacik. Fajnie tak. Mam ochotę dzisiaj pojechać sobie do sklepu, zerknąć, ale nie, nie mogę. Bo znowu z czymś, nie, w sumie bym musiała iść do sklepu, ale zostawić Alikę w aucie, bo jak ja z nią wchodzę, ona za każdym razem z czymś wychodzi, bo to ona się musi szminkować. Ostatnio w Lidlu sobie kupiła szminkę e, Wednesday i ona poszła w chwilę. A ja nie wiem. Ja tutaj sobie teraz stoję i widzę sobie kurz i dobrze, że ja tutaj mam szmatkę, to ja sobie to przetrę i już będę miała to zrobione. A wiem, dlaczego chciałam jechać do Zabrza, zobaczyć y, choinkę do łazienki. Tak. Chciałam. A wczoraj, nie wczoraj, w niedzielę kupiłam sobie zdrapkę i były zdrapka tak, dwadzieścia jeden, trzynaście i siedem. Jakaś taka seria wyszła halloweenowa. I tutaj w tej zdrapce miałam, uwaga, dyszka. W tamtych nie miałam nic, a tu mi się dyszka wróciła. Także ta zdrapka po pięć, czyli pięć złotych mam tyłu. Tak. A w ogóle y, mój mąż mi wysłał o zdrapkach, na taki materiał. I ta moja zdrapka, którą wygrałam, te pięćset złotych, one już te najwyższe y, wygrane poszły. I było dużo różnych zdrapek. Jak ja dużo zdrapek nie znam, tylko że u nas takich nie ma. W tym sklepie, jak chcesz sobie kupić tą zdrapkę, pani się pyta jaką. Ja mówię, nie wiem jaką, chciałabym zobaczyć, jakie one są. Tej pani naprawdę ciężko jest wziąć to pudełeczko i pokazać te zdrapki, jakie ona ma, bo ja nie widzę za tych lat nic, tylko mówię po cenach, no to mi to nic nie mówi. Mnie musi zdrapka moją uwagę przykuć, tak? Ja tak mam.
No. I jest jeden sklep. O Jezus, to jest Żabka u nas, ale tak wyżej. Oni mają tam zdrapek. Oni jakieś taką dostawę dostali, jak ta pani wystawiła te zdrapki na ladę. Mówię, o Boże, ile tam tego jest. Nie wiedziałam, co mam brać, ale wtedy co zdrapkę brałam, faktycznie w każdej zdrapce coś było. Hmm? Tam by trzeba było się ruszyć z powrotem. Zobaczyć. Jestem zdrapkoholik. Hmm. Dobrze, kochani, już to już gadam któryś raz, ale okej, ja teraz zmykam, idę sobie spokojnie usiąść, tylko mówię, tak jakby ten pies stoi pod tą bramką. Bo się tak nie chce przez nią skakać. Co mi przyszło? Tak jak go wpuszczę teraz do pokoju, tam są dziewczyny. Ja mnie obudzi. O, ostatnio miałam iść, coś mi tutaj ugryzło i to jest takie dziwne ugryzienie, to takie piekące, swędzące, bolące. Nie wiem. Dobra, idę. Jest piąta trzydzieści i dobrze widziałam jakieś świecące auto. Znowuż przymrozek. O Jezus, ale jaki tutaj jest ładny obraz. Mhm. A tego jeszcze nie grali. Mamy piątą czterdzieści. Ciemno jest, jakby był wieczór. Ludzie już do pracy wyjeżdżają. My z Luisem na spacerek. Jest chłodno, tak, czuć ten ziąb. Dobrze, że mam sweterek i mojego ukochanego Grincha. Idę z tym moim Luisem. O, bateria daje znać o sobie. Weź mnie naładuj. Zobaczymy jakieś gwiazdki. Bo tam tak, widzicie, jakby w taką przestrzeń wchodzić, w taki mrok. Uuu. Uuu. Nie, no, no. Gotuję wodę na kawę. Teraz będzie druga kawa. Mamy godzinę, zaraz Wam powiem dokładnie, za cztery siódma jest. Ja budzę Nadię od kilkunastu minut i moja Nadia nie ma zamiaru wstać. A co to jest? To jest to późne chodzenie. Tak.
Tak, w piekarni byłam, z Luisem byłam, szyby w aucie załatwiłam, odmroziłam je, ale był przymrozek, jo, kurde. Ja dobrze się zorganizowałam dzisiaj rano, także ja już jestem zwarta i gotowa, ja mogę jechać. Tylko teraz czekam. Nadia! O, no ma tutaj opory do wstawania, ja jej wstanę. Z moim mężem sobie też porozmawiałam, już też jedzie. Ale dobrze, że jest Brian. Lejka zostanie w domu. Ja sobie sama pojadę do Aldi. Muszę kupić pomarańcze, muszę kupić na zupę, bo ta zupa, jak już sprawdzałam do gara, no zejdzie dzisiaj. I ugotuję zupę, ale ja nie wiem jaką. Ugotowałabym ogórkową, ale ja wiem, że oni jej nie zjedzą. Nie wiem, dlaczego oni ogórkowej zupy nie lubią. Kiedyś jak gotowałam zupę ogórkową i jedli. Co się stało, że oni tej zupy nie chcą jeść? Natron? Znaczy z przyzwyczajenia mówię natron soda. I odnośnie tych zup. Hmm. Bo znowuż jak gotuję zupę na bazie rosołu i dodam ryżu, no to wyjdzie ryżówka, czyli taki rosół z ryżem. To już jest do znudzenia, bo non stop jest albo rosół, albo, albo ryżówka, albo jest pomidorowa. No ostatnio wleciał ten barszcz czerwony, znowuż Brian nie lubi barszczu. Ugotuję ogórkową, to zostanie. E, chyba, żebym ugotowała zupę ziemniaczaną, a chyba, że ugotuję jarzynową, bo jeszcze ludzie jest zupa jarzynowa, tak. To mi napisała Helenka wczoraj właśnie o zupach jarzynowych. Tak, bo ja wczoraj barszczyk jarzynową coś wspominała? Mylę się? Jeżeli się mylę, to Helenko wybacz. Ale nie, tam coś było. Także jestem ciekawa, czy by u mnie zjedli jarzynową, to znaczy jak się ugotuje, no to zje... O, ja wiem, zupa kalafiorowa. Ona przejdzie. Jak uda mi się dostać kalafior, ziemniaki mam, muszę tylko jarzynki kupić i kupię kalafior. A nawet jest mrożony przecież. To jest myśl. Tak. A jest zupa brokułowa? Z brokułami? Tylko nie wiem. No nie. Dzisiaj mamy ładną pogodę, słoneczko świeci, fajnie jest. Ale tak na samą bluzę to nie, jednak trzeba zarzucić już coś cieplejszego. A dzisiaj, drodzy Państwo, na obiad wlatuje zupa kalafiorowa. Bożeż, jak ja dawno tej zupy nie gotowałam, ale jest pyszna. Masz, masz już tam, wiesz, w talerzyku. Smacznego. Będziesz jadła, tak?
Gorące, no bo jest z gara. Fajnie się popisałaś znowu. Tak więc, kochani, mój dzień dobiega końca. Jest godzina piętnasta. Ja już dzisiaj nagrywaniu dam już kres. Nie chce mi się, bo idę się położyć. Takie spanie mnie wzięło. Latał ten burczący samolot, cały dzień mnie zakręcił. Ale do czego zmierzam? Szłam do paczkomatu, po worki do odkurzacza i rano jak byłam w Aldi, zapomniałam pomarańczy, więc mówię, mam po drodze i zrobiłam sobie zapas pomarańczy, chociaż one pójdą u mnie szybko, bo idą do herbaty. Teraz tą wodę przygotowaną piję. Nadia wróciła ze szkoły do domu, jutro idą na wycieczkę, więc fajnie. Dzisiaj mogli się w szkole przebrać za jakąś tam postać z bajki, ale ona się nie przebierała, bo to w sumie jutro jest, a że ich nie ma, no to się nie, nie, nie przebierają jutro. Tak więc z tego miejsca, kochani, ja Wam życzę cudownego, przyjemnego wieczoru, w zależności w ogóle, o której będziecie oglądać tego vloga, to nie jednym dnia, w drugim nocy, wieczoru. E, ściskam Was cieplutko, milutko, a ja postanowiłam, że zrobię sobie takie trzydzieści minut przerwy i ja sobie usiądę, bo rano jak wstałam od czwartej, ja jestem cały czas na nogach, więc mi się należy te pół godziny, żeby usiąść, napić się spokojnie kawy, nabrać sił i z powrotem robić to, co już zrobiłam i trzeba jeszcze raz. Ach, tak to już jest przy dzieciach. Dobrze, kochani. Ja ściskam Was cieplutko, milutko. Buziaczki i trzymajcie się. W serdeczności. Pa!